Magdalena w telewizji. Tego to jeszcze nie grali, naprawdę.
Dzień dobry, witam Was w nowym vlogu. Jest chwilę przed godziną siódmą, szósta pięćdziesiąt pięć tak naprawdę. Moja piękna tapeta z wesela. Dostałam w tamtym tygodniu właśnie zdjęcia od mojej siostry z jej ślubu i nie zliczę, ile razy oglądałam te zdjęcia, ile razy oglądałam nagranie, ogólnie film z całego ślubu i ile razy po prostu płakałam ze wzruszenia i ze śmiechu. <laughs> Także naprawdę fajnie sobie wrócić do, do tego dnia, bo było naprawdę przewspaniale. To urywki z tego ślubu, czyli to było pod koniec sierpnia. Jest osobny film na moim kanale, myślę, że chyba z tej strony to będzie podlinkowane, I don't know, nie pamiętam teraz, gdzie się te karty wyświetlają. Nie byłoby vloga, gdzie nie piję czegoś, nie? Kończyła mi się pokrzywa, więc teraz piję sobie miętę w kubku z Lizbony, w której, by the way, będę już za miesiąc. Bardzo się nie mogę doczekać i bardzo się cieszę, że po raz pierwszy w sumie będę w Lizbonie w grudniu, bo w zeszłym roku wracałam chyba dwudziestego dziewiątego listopada albo trzydziestego listopada do Polski, więc akurat przed samym grudniem, a tak stricte w grudniu jeszcze mnie w Lizbonie nie było, także bardzo się cieszę. Ale jeszcze zanim Lizbona, to czeka mnie jeszcze jeden bardzo ekscytujący wyjazd, ale o nim może opowiem może w następnym vlogu, bo lecę za dwa tygodnie w sumie. Słuchajcie, nie mogę się doczekać i też nie wierzę, że naprawdę to się dzieje. To będzie nadal Europa, nie? Nie aż tak daleko, tym bardziej, że lecę sama, więc to już w ogóle jest stresik podwójny. No ale dobra, o tym będę mówić kiedy indziej. Ja się teraz szykuję do pracy. Po prostu chciałam się tutaj z wami przywitać i chciałam wam powiedzieć, że wczoraj wróciłam do Poznania. Były, wiecie, Wszystkich Świętych i w ogóle jakieś tam spotkania rodzinne i inne tego typu rzeczy. I jak zwykle nie lubiłam pierwszego listopada, nie przypadałam jakoś za tym dniem. W tym roku spojrzałam na niego z zupełnie innej strony. W zeszłym roku jakoś nie miałam takich rozkmin, bo byłam w Lizbonie wtedy, poleciałam właśnie na miesiąc. Zupełnie inaczej tam się to wszystko obchodzi. Byliśmy na takim um, Huertas Dias na Halloween i byliśmy przebrani za takie różne jakieś meksykańskie huerty i inne tego typu rzeczy, rzeczy, osoby. Było to ciekawe doznanie, na pewno coś innego. W tym roku nie byłam na żadnej jakby halloweenowej imprezie, ale idę w piątek.
W ten piątek. I szczerze nie mam pojęcia, w co się <laughs> ubiorę. Dzisiaj mam jeden plan, ale nie wiem, czy to w ogóle wypali, więc zobaczymy. A propos tego pierwszego listopada, to miałam takie przemyślenia, że jest to naprawdę bardzo ładny dzień. Ogólnie świeciło słońce, było naprawdę ciepło. Ja się zgrzałam na tym cmentarzu, w tym moim nowym płaszczu. <laughs> Naprawdę się zgrzałam, e, ale było naprawdę bardzo fajnie. I pomimo tego, że byliśmy w dużej grupie, bo no moja rodzina jest dosyć liczna, gdzie zwykle miałam takie odczucie, że jestem naprawdę przebodźcowana i to już jest dla mnie za dużo i ja potrzebuję później takiej regeneracji. Tak teraz jakby też to odczuwam, no bo jakby słuchajcie, ja tego nie zmienię tak, że się szybko przebodźcowuję i też tak nadal miałam, ale patrzyłam na to z taką naprawdę wielką wdzięcznością. Tak się spojrzałam na, na całą moją rodzinę i tacy głośni wszyscy są i wiecie, że każdy jakoś tak się wspiera, że ogólnie jesteśmy wspierający. I naprawdę, słuchajcie, doceniam to, że mam taką rodzinę, jaką mam. Jakiś kontakt w ogóle utrzymujemy, że wiecie, nie ma jakichś wielkich kłótni, że się wspieramy mimo wszystko, że jesteśmy, że stoimy za sobą murem i że jeśli ktoś potrzebuje pomocy, to tą pomoc otrzyma. Jakby na początku tego vloga chciałam wam powiedzieć, żebyście pomyśleli sobie, za co jesteście wdzięczni w swoim życiu, bo ja na pewno za swoją rodzinę, przeprowadzając się do Poznania, idąc na studia, ja myślałam, że każda rodzina tak ma, że to jest normalne, że ma się zdrowe relacje w rodzinie i się wszyscy tak dobrze razem trzymają, wspierają. A jak poznałam, wiecie, czy to na studiach, czy po prostu gdzieś jakichś nowych ludzi, i się dowiadywałam, jakie oni mają dosłownie patowe sytuacje rodzinne, tak ja jeszcze bardziej doceniłam, jaką niesamowitą rodzinę mam. I wiem, że moja rodzina to ogląda, więc naprawdę bardzo się cieszę, że jesteście tacy super. I z takim oto wdzięcznościowym akcentem i motywem zaczynamy tego vloga. Dzień dobry.
Bardzo kwiatki dostałam. Jakie piękne. No dam sobie, dam.
Ja dzisiaj mam taki dzień nagraniowy. Rano byłam na siłowni, później poszłam do sklepu, wpadłam jeszcze do Rossmanna i pokażę wam, co kupiłam, bo <laughs> jestem ciekawa, co z tego wyjdzie naprawdę. Tutaj mi syczy, bo smaży mi się omlet, ale nie byle jaki omlet, bo z masą z białego maku. Szukałam wszędzie masy makowej z białego maku, bo teraz ogólnie jest sezon z racji tego, że będzie jedenastego listopada i szczególnie tej Wielkopolsce znane są wszystkim rogale świętomarcińskie. I one są właśnie z białym makiem, czyli te mega słodkie ulepy. Ja nie jestem wielką fanką tych rogali, ale stwierdziłam, że skoro teraz jest szał na biały mak, to zrobię przepis omlet właśnie z patelni a la taki rogal świętomarciński. No on nie będzie w kształcie rogala świętomarcińskiego, ale no będzie taki trochę Inspirowany tym rogalem, dlatego tutaj sobie właśnie tworzę tego omleta. Siadam już śniadanie, nagrałam też przepis na owsiankę, taką mega kremową owsiankę em, z jednym takim składnikiem, który po prostu powoduje, że ta owsianka jest tak syta, że ja teraz, o matko boska, że patrzę na tego omleta i mimo tego, że pięknie pachnie, ja nie mam ochoty go nawet próbować. Ale fajny taki grubasek wyszedł. Może już go wyłączę i po prostu niech tak sobie się tak fajnie ściągnie. Także dzisiaj w Carrefourze w końcu znalazłam tą masę makową, bo słuchajcie, serio, e, już nawet byłam gotowa zamawiać po prostu biały mak z internetu, bo ogólnie planowałam kupić sam biały mak, a nie taką masę makową, bo w takiej masie to jest dwadzieścia trzy procent białego maku, a reszta to jest cukier, miód, skrobia i woda, więc no lipa, ale to jest taka, wiecie, wersja na szybko. Ja sobie to zamrożę i będę miała na przyszły rok. Tak trzeba kombinować. No, zwykłego takiego suchego maku niestety nigdzie nie znalazłam, więc po prostu posiłkuję się tym, co jest. A gdybym zamówiła, to po prostu no nieopłacalne, bo to było dla mnie, bo bym zapłaciła sporo, a tylko po to, żeby użyć trochę tego maku, więc już stwierdziłam, że wolę kupić taką gotową masę makową. Jak tutaj mi dochodzi jeszcze um, ten omlet, w ogóle wzięłam mikrofon, bo myślę, że jest lepszy dźwięk trochę, jak jest ten mikrofon. Także sami ocencie, co uważacie. Byłam w Rossmannie i kupiłam sobie tak. Ogólnie w Rossmannie teraz jest mnóstwo takich świątecznych rzeczy, um, bożonarodzeniowych i w ogóle ja tak kocham ten okres i został mniej niż miesiąc do grudnia. No nie mogę się doczekać, bo ja po prostu kocham okres przedświąteczny, kocham grudzień, więc och, no dobra, na o tym na razie nie mówimy. Ale kupiłam sobie taką odżywkę do włosów Plex Pulux Isany. Yy, ogólnie dobre ma opinię ta odżywka, więc jestem ciekawa, czy faktycznie będzie taka dobra. Dzisiaj sobie jej użyję, nie, jutro będę myła włosy, to jutro sobie jej użyję i zobaczymy. W ogóle nie wąchałam jej, bo ja zawsze wącham wszystko. O Jezu, aż mi tutaj pierdła. Przepięknie. Pachnie tak trochę fryzjersko. Toner do włosów piernikowy. Słuchajcie, ja wiem, że mnóstwo, szczególnie fryzjerów, odradza korzystania z tych tonerów, bo później są jakieś, wiecie, prześwity, nierówności na tych włosach i w ogóle. Ale słuchajcie, ja tak bardzo bym chciała sobie ochłodzić, bo on ma nadający chłodny brązowy odcień korzennego piernika. Piernik, w ogóle pierniczkiem teraz, słuchajcie. E, moje włosy są takie dosyć w ciepłym odcieniu, w zależności od tego, czy są bardziej czy mniej <laughs> przetłuszczone. Teraz są już takie, no, że ogólnie wymagałyby mycia, więc y, jestem bardzo ciekawa, jak ten toner da radę, czy w ogóle mi ochłodzi ten odcień moich włosów. Wola, chciałabym po prostu bardziej na końcówki nałożyć, może niekoniecznie na przód, bo wolę mieć taki lekko jaśniejszy przód, w sensie tę moją grzywę, ale właśnie tutaj sobie ponakładać na długość, może nawet jakieś takie refleksy. No jestem mega ciekawa, jak to mi się uda zrobić i nie wiem, czy sobie to sama zrobię jutro, a to można w różny sposób. Z maską można nawet na włosy mieszać. No zobaczymy. Jestem mega ciekawa. W ogóle teraz w Rossmannie są takie super rzeczy, szczególnie z tej marki własnej Isana. Plasterki na niedoskonałości skóry Sika, Sika, Sisa, Cica, każdy gada inaczej. I kwas, kwas hialuronowy to jest z tej takiej serii ala koreańskiej. I don't know. Powiem Wam, że wygląda fajnie, wygląda legitnie i stwierdziłam, że wolę mieć takie plasterki u siebie w domu, bo ostatnio mi coś wyskoczyło tutaj i mówiłam Wam, że ja panikuję, bo mi ogólnie nie wychodzą niedoskonałości różne, a nagle, wiecie, raz na jakiś czas mi coś wyjdzie, nagle zaczynam panikować i nie wiem, co robić i stwierdziłam właśnie, że coś takiego będzie spoko. Wiem, że popularne są takie, mamy w ogóle trzydzieści sztuk, że popularne są takie gwiazdki czarne, ale słuchajcie, szczerze, ja nie chcę chodzić z takimi czarnymi gwiazdkami na twarzy. Ja wiem, że teraz może to jest jakieś modne czy coś, że wiecie, nastolatki tak chodzą, albo nawet nie tylko nastolatki, no każdy sobie może tak chodzić, ale ja jakoś, no nie widzi mi się to, żeby chodzić po ulicy z czarnymi gwiazdkami na twarzy. No jakoś to nie jest <laughs> w moim vibe'ie, chyba że na noc, nie? Ale ja głównie widzę dziewczyny, że po prostu sobie chodzą w ciągu dnia w tych gwiazdkach, więc no nie wiem, no każdy robi co uważa.
Słuchajcie, jestem w niedoczasie. W sumie ostatnio coś się nie mogę wyrobić z życiem, ale tak, jest przed dziewiętnastą, a ja wychodzę. Nienawidzę tego. W sensie cieszę się, że wychodzę, ale nie lubię tego, że muszę wyjść
wieczorem, gdzie jutro muszę wstać o szóstej do pracy. Ja, słuchajcie, po osiemnastej już nie funkcjonuję, więc jak jest dziewiętnasta, jest jakieś coś i ja muszę tam być, to już mi się tak to niezbyt to podoba, ale bardzo się cieszę w sumie, bo mimo wszystko się cieszę, bo idę na otwarcie kamienicy kulinarnej, czy tam jakiejś tam tutaj w Poznaniu, przy Wrocławskiej. Patrycja mnie zaprosiła jako osobę towarzyszącą, więc pędzę razem z nią. I pranie mi się teraz zrobiło, ale już niestety nie zdążę go wywiesić. Że chyba mam wszystko. Jeszcze klucze. Pokręciłam sobie trochę włosy, odświeżyłam makijaż. Um, bo biorę kamerę, lecimy.
Masz rozładowaną kamerę. Wiem właśnie. Nakazanie influ, że zawsze zapomnę załadować. Ale to ładnie.
Wróciłam do domu, jest dwudziesta pierwsza trzydzieści. Szybko wieszam pranie. Ładnie pachnie, więc nie skisło. Słuchajcie, tam było bardzo dużo ludzi. E, bardzo dużo się tam, wiecie, działo, było straszliwie głośno. I dla mnie, jak i dla Patrycji, dwóch introwertyczek, to było too much. Po prostu musiałyśmy się przekrzykiwać, żeby w ogóle cokolwiek usłyszeć. W przyszłym roku będę musiała sobie kupić już nowe konwersy, bo tutaj mi pękły. Nie wiem, czy też macie problem tak z takich z konwersami, że właśnie pękają i to jest denerwujące. A propos samej miejscówki kulinarnej kamienicy, powiem Wam, że bardzo fajne miejsce. Macie tam różne um, spoty, jakby wiecie, no różne miejsca, gdzie możecie sobie zjeść. Jest też bar, są chyba dwa bary albo trzy. E, fajne widoczki, e, fajny tam jest ogólnie klimat, naprawdę mega polecam. Ja myślę, że tam jeszcze wrócę. E, mogliśmy sobie, wiecie, jeść wszystko, że tak powiem, ile chcemy za darmo, ale no zjadłyśmy tego mm, Pita Bros, to się nazywało? Takie typowo greckie, no ja już jestem pełna, no nie wiem, myślałam, że może jeszcze jakieś tiramisu wcisnę czy coś, ale słuchajcie, no nie, też tak nie chcę na noc się najadać, objadać bardziej, więc no przyjdę sobie kiedyś po prostu i sobie też spróbuję. Jakby nie mam czegoś też takiego, że o matko, jak jest coś za darmo, to od razu cię rzucam się to jedzenie, bo wiecie, jako taka forma nagrody albo forma ostatniej wieczerzy, bo to jest bardzo taki popularny temat, szczególnie wśród osób z zaburzeniami odżywiania, więc yy, ja myślę, że to, to już jest za mną. Jakby ja już swoje przeszłam, swoje wyleczyłam, że tak powiem, i już nie mam czegoś takiego właśnie, że się rzucam na jedzenie, bo, bo jest po prostu ogólnodostępne. I myślę, że jeszcze, nie wiem, rok temu miałabym problem, żeby pójść właśnie w takie miejsce, takie otwarcie, gdzie jest dosłownie wszystko mogę zjeść, ile chcę i jeszcze za darmo. No to słuchajcie, ja bym tam chyba oszalała i pewnie albo bym A, albo bym nic nie zjadła, albo B, jadłabym wszystkiego w pizdu dużo, albo C, w ogóle bym nie poszła. Takie są opcje. Chociaż pewnie bym poszła, ale właśnie ym, albo bym się właśnie tak rzucała bardziej na to jedzenie, albo po prostu mm, bardzo bym się stresowała wszystkim. A teraz mam po prostu już taki luz, że po prostu traktowałam to jako kolację i wzięłam sobie coś, co wiedziałam, że mi na pewno posmakuje, bo jest w moich klimatach jedzeniowych, gdzie greckie jedzenie to ja uwielbiam.
Wróciłam już do domu, zjadłam szybko obiad, w sumie może nie jakoś tak szybko, ale no trochę szybciej niż zwykle. E, I szykuję się, bo dosłownie za siedem minut mam konsultacje psychodietetyczne. E, mam tutaj już notatki, mam też herbatkę, wróciłam do picia tej herbaty z Lloyd o smaku grzańca miodowego. Uwielbiam, naprawdę uwielbiam, jest wspaniała, przepyszna, słodziutka i po obiedzie wjeżdża jak złoto, bo zwykle po obiedzie ma się ochotę na coś słodkiego. To wtedy taka herbata naprawdę ratuje. Dzisiaj był bardzo intensywny dzień, bardzo się nachodziłam. Normalnie nogi mi z tyłka wychodzą, czy wchodzą do tyłka? Z tyłka chyba wychodzą. No nie wiem, ja jestem słaba w tych przysłowiach wszystkich i powiedzonkach. W ogóle dzisiaj jak byłam też w centrum, czepiła mnie babeczka z mikrofonem, gościu z kamerą i mi zaczęli zadawać jakieś pytania, więc będę w telewizji poznańskiej, ale jednak. <laughs> W takim byłam szoku, że ja nie pamiętam, co ja tam mówiłam. Coś o jakimś wojsku, więc no i pytali się tej, która w ogóle wiadomości nie ogląda. Więc może nie powinnam tego mówić na głos. <laughs> Grunt, że miałam słuchajcie okulary przeciwsłoneczne, więc może taka nie będę rozpoznawalna. Jezu, słuchajcie, no w telewizji. Magdalena w telewizji. Tego to jeszcze nie grali, naprawdę. No nie spodziewałam się, że dzisiaj to się wydarzy.
Jestem już po konsultacji. Bardzo fajna była konsultacja i jak po ostatniej konsultacji czułam takie, czy na pewno się tego nadaje, wiecie, taki um, krytyk, który był w głowie, ale słuchajcie, podjęłam teraz inną trochę strategię podchodzenia do tych konsultacji i powiem Wam, że podoba mi się to. Lubię to bardzo i mam fajne w sobie jakby takie emocje, że wiecie, mogę pomagać innym osobom i jest to naprawdę super. Jednak wiecie, takie konsultacje też są dosyć męczące, aż po prostu muszę otworzyć okno, bo aż mi się ciepło zrobiło. Męczące tak psychicznie trochę, z tego względu, że to jest, ja się czuję tak jak po własnej terapii, gdzie no też wiecie, mózg działa na wysokich obrotach. To nie jest powiedzmy tylko męczące dla pacjenta, ale dla terapeuty również. Więc teraz muszę wziąć sobie też kilka oddechów i zaraz jeszcze pójdę trochę się porozciągać, bo czuję, że znowu mam takie spięte ciało. I też właśnie dzisiaj na konsultacji był poruszany temat mm, właśnie pracy z oddechem, ogólnie oswajania się z swoimi myślami, ze swoim ciałem, byciem tu i teraz, co uważam, że jest bardzo, bardzo ważne, żeby po prostu tolerować i ogólnie lubić być samym ze sobą w ciszy, bo to jest bardzo, słuchajcie, trudne, e, szczególnie w dzisiejszych czasach, gdzie cały czas, wiecie, pędzimy, pędzimy i czasem trudno jest się zatrzymać. I w ogóle, słuchajcie, jutro
Idę na tą imprezę halloweenową. W ogóle tak trochę dziwnie, że tydzień po Halloweenie jest impreza halloweenowa, no ale dobra. Um, I nadal nie wiem jeszcze, co się ubiorę. Nadal nie wiem. W sensie, no podejrzewam, że będę tą piratką, ale jeszcze mam Larę Croft w razie co. Tyle, że nie mam jakichś tam tych pistoletów czy czegoś, więc no pewnie raczej pójdę w piratkę. Jeszcze to się okazało, do mnie przyjaciółka przyjeżdża na nockę, więc no intensywnie się robi.
Policystycznych jajników, usieciowania macierzy pozakomórkowej. Zdrowe jedzenie może być sexy. I proszę, wielkie umysły tutaj myślą podobnie.
Dobra, już jestem w domu. Jest siedemnasta trzydzieści, ja jestem padnięta. Ja jestem padnięta, najchętniej bym poszła się wykąpać i się położyć i pójść spać, bo ja, słuchajcie, po tym tygodniu nie chcę się powtarzać, ale po prostu <laughs> jestem przebodźcowana. O matko, a zaraz, w sensie zaraz, za godzinę przyjeżdża do mnie Martyna i będziemy się szykować na imprezę halloweenową. Tydzień po Halloween, jakby, nie wiem, kto to wymyślił. Napijmy się miętki, żeby to uczcić chwilą ciszy. Bo po tej konferencji pojechałam jeszcze z Alą do Franowo, do Auchan, bo jakieś tam różne rzeczy. I słuchajcie, wychodząc z tramwaju, zaczepiła mnie taka starsza pani. Pytała się mnie, jak, jakim sposobem mam zrobione brwi. Moje brwi, proszę bardzo. <laughs> Eee, czy to jest permanentny, czy co? A ja mówię, że nie, że to po prostu moje brwi, to mam laminację, no i teraz mydełko sobie po prostu nakładam, żeby bardziej się to trzymało. Że zrobiła zdjęcie moich brwi, żeby pokazać córce, że ma sobie takie <laughs> zrobić. Pozdrawiam bardzo panią i tą córkę. <laughs> Bardzo, słuchajcie, dziwna sytuacja. Nie spodziewałam się, że ktoś mnie kiedyś tak zaczepi. Myślałam, że ona mi, wiecie, chce mi powiedzieć, że mam fajny płaszcz, czy coś, nie wiem, buty, cokolwiek, ale że brwi? Aż teraz się normalnie przyglądam, jak te moje brwi wyglądają. No, tak jak zawsze w sumie. Mam tu jakiś brokat? Skąd mam brokat? Nie mam pojęcia. Także bardzo miła sytuacja. Zacznę sobie zgrywać już pliki na komputer, bo wiecie, piątek wieczór, a ja jeszcze nawet nie zaczęłam montować vloga. I myślę, że się położę na chwilę, w ciszy sobie poleżę, bo słuchajcie, jestem zmęczona po prostu po tej konferencji. Mimo że to były, wiecie, same wykłady takie krótkie, piętnasto-dwudziestominutowe, ale jednak to jest no męczące. Poczułam się jak na studiach znowu, gdzie były wykłady i wiecie, też o jakby jednej tematyce. Więc fajnie. I o dziwo najbardziej mi się podobał wykład, który był po angielsku. <laughs> Po prostu był najśmieszniejszy i taki najbardziej trafiający. Także no fajnie. E, też mam jakąś torbę. Gdzieś tam z tyłu jest z jakimiś różnymi tam giftami. Parasolkę dostałam w ogóle za wypełnienie jakiejś ankiety, a dobrze, bo akurat mi się parasolka przyda nowa, bo moja już jest taka połamana trochę. Więc y, chciałam parasolkę, mam parasolkę to jeszcze różową. Super, świetnie. Ja tutaj w moich koczkach, żeby mi się włosy trochę pokręciły. Eee, I będę się szykować. Nie mam pojęcia jeszcze, jak ten mój strój piratki będzie wyglądał, bo za piratkę się przebieram, po prostu będzie improwizacja totalna. Zobaczymy. Martyna będzie wróżką, więc no zaraz wszystko zobaczycie, jak to będzie wyglądało, bo sama jestem ciekawa.
No pięknie wyglądasz.
Dziękuję.
Mm.
Jeszcze skrzydeł brakuje.
No, no skrzydła, ale te uszy są genialne.
Tak.
Mm. No, piratka. Jest git. Mam tyle ważne na sobie, że mam <laughs> jeszcze z metką. Nie jest źle.
Przynajmniej jesteś bezpieczna.
No.
Nie musisz się martwić.
Przynajmniej spóźnione jesteśmy. Tak jak na imprezę powinno się iść, nie? Spóźnionym.
No.
O, jest przepyszne. Martyna potwierdza. Proszę, częstuj się. Patrzcie na to.
Ach.
Mm. Ciężko się je w czerwonych ustach.